Siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie w aktualizacji. Bardzo długo zastanawiałem się nad taką formą aktywności na kanale, czy robić to, czy nie robić. Nawet zapytałem kiedyś na karcie społeczności, no i osoby, które mają subskrypcję z dzwoneczkiem, prawdopodobnie widzą to te moje posty i doradzają robić, nie robić. Kiedyś też w filmie pytałem. No i bardzo dużo było komentarzy na temat tego, że tak, żeby zrobić. Miałem to zacząć robić w tamtym roku, nie zrobiłem tego. Tak sobie pomyślałem, że zrobię to od początku tego roku, chociaż na kanale jeszcze z tego roku, z tych wyjazdów w tym roku nie ma filmów i faktycznie te aktualizacje miałyby sens, w sensie takim, że bylibyście mniej więcej na bieżąco, co tam u mnie słychać, jak to tam u mnie wszystko wygląda. Miałoby to jakieś takie, no powiedzmy, ręce i nogi, tak? Ale stwierdziłem, że jest na to trochę inny patent. Dlaczego inny? Dlatego, że wrzucanie takich aktualizacji, jak dzisiaj widzicie, to będzie chyba jedna, a nie wiem, czy będą kolejne, raczej chyba nie, dlatego że po prostu mam ten inny pomysł, ale to za chwilę Wam o tym powiem. Jeden powód, który u mnie zaważył, jest to skutecznie mało internetu. Jeśli chodzi o filmy, które wrzucam, one dosyć dużo ważą i wrzucanie co tydzień, załóżmy aktualizacji, no ten pakiet internetu mocno by nadużywały. Ja staram się vlogi wrzucać albo w Polsce, albo we Francji, gdzie mam ten internet, dużo jego, dużo jego jest i po prostu mogę sobie gdzieś tam po prostu powrzucać te, te filmy i nie martwiąc się, że gdzieś tam nie będę mógł jakichś ważnych informacji zobaczyć, czy też nawet jakiegoś innego filmu zobaczyć na YouTubie, no bo też coś w tej trasie czasami trzeba obejrzeć innego niż swój film. Więc no stwierdziłem, że raczej daruję sobie wrzucanie tych filmów na kanał, a założę Instagrama, na którego Was serdecznie zapraszam. Wyświetla się Wam nazwa, link też będzie w opisie tego filmu, będziecie sobie mogli normalnie wejść z linku, zaobserwować i tam, słuchajcie, w relacjach będziecie widzieli raczej na bieżąco to, to co się dzieje, nawet jakaś fotka i tak dalej, może jakaś lokalizacja się tam pojawi, może nawet dzięki temu, że będziecie śledzić tego Instagrama i te relacje, będziecie mogli prześledzić, gdzie jestem i może się nawet uda gdzieś tam spiknąć, gdzieś tam na jakąś pauzę. Czemu nie? Czemu nie? Ja spotkania, spotkań z widzami raczej nie unikam, znaczy nie unikam, kurde, jak ktoś do mnie podbijam, to z chęcią za-, pogadam, pożartuję i tak dalej, wiadomo jak to jest. Ostatni widz spotkany przedwczoraj na cyrku. Właśnie pan mnie kojarzył, chyba pana kojarzę z internetu, tak? Dokładnie. Dokładnie tak. Trochę ludzi faktycznie rozpoznaje moje filmy, trochę mnie gdzieś tam e, przez te filmy ludzi yy, zaczepia, zaczepia, tak, ale to są raczej miłe spotkania, ja sobie bardzo, bardzo chwalę to, to, spo-, to spotkania z wami. No i będziecie mieli taką troszeczkę lepszą okazję do tego, żeby gdzieś tam prześledzić, e, gdzie jestem, może jakąś ciekawą fotkę się wrzuci. Właśnie ten Instagram też jest taki, że tam można wrzucać zdjęcia, tak zwane posty, e, i no, będę starał się być tam po prostu aktywny, może nawet aktywniejszy niż tutaj. Instagram nie wymaga tak dużego nakładu internetu jak YouTube. Filmy wrzucane na YouTube wymagają dużego nakładu pakietów, e, a trzeba też myśleć o tym, że to też wydatek. To nie jest tak, że to, wiecie, nie kosztuje, a jednak w dzisiejszych czasach myślenie o wydatkach myślę, że jest rozsądnym podejściem, żeby planować swoje, swoje wydatki, na co się wydaje kasę i żeby tej kasy nie szło nie wiadomo ile jakieś rzeczy, z których można po prostu trochę zaoszczędzić, co nie? Nie mówię, że jakoś mało zarabiam i jestem jakimś biedakiem, ale wiecie, no czasami, kurczę, są jakieś marzenia, które trzeba gdzieś spełnić, a też mogą wymagać jakiś tam nakład, nakład kas. Nie zawsze e, trzeba się uprzeć na jedno i tylko w jedną rzecz e, tą kasę łoić. Także zapraszam Was, słuchajcie, na Instagram. No i słuchajcie, jak to w aktualizacjach bywa na innych kanałach na YouTubie kierowców ciężarówek. Trzy pytania, trzy szybkie pytania i trzy szybkie odpowiedzi. Spisałem sobie takie trzy jakieś ostatnie pytania, które pojawiają się pod filmami. I właśnie pierwszym jest kiedy Q and A, czyli pytania i odpowiedzi. Kiedy? No to, to nie zaliczam tego do Q and A. Q and A możemy zrobić tak, że wbijacie na Instagram, ja wrzucę post jeszcze przed dodaniem tego filmu i pod tym postem będzie on po prostu oznaczony, że ten post, zobaczycie sobie opis, że pod tym postem możecie zadawać pytania w komentarzach i ja na te pytania pod inst-, na Instagramie nagram po prostu Q and A i odpowiem na pytania, które będą zadane na Instagramie. Jeśli ktoś nie ma Instagrama, może wejść sobie na YouTubie na kartę społeczności na moim kanale i też tam dodam taki post, pod którym można dodać pytania, lecz jeśli będzie ich bardzo, bardzo dużo, to większą część na pewno pytań, e, będę starał się odpowiedzieć na większą, na większą ilość pytań będę starał się odpowiedzieć tych pytań z Instagrama niż jeżeli z YouTube'a. Warto sobie zaznaczyć właśnie dzwoneczek, jak macie subskrypcję, zaznaczcie sobie dzwoneczek, bo ja na tej karcie społeczności jestem w miarę aktywny. Wrzucam jakieś zdjęcie i najważniejszy jest raczej opis. Kolejne pytanie to międzynarodówka czy krajówka? No jak widzicie, w moich filmach ja po krajówce praktycznie nie jeżdżę. Czasami jest tak, że wracam z jakiejś trasy, mam rozładunek gdzieś tam blisko Niemiec albo w Polsce, gdzieś przy granicy albo po prostu daleko od bazy i łapiemy jakąś krajówkę, tak żeby do Warszawy dolecieć, pod Warszawę, gdzieś tam jakiś rozładunek i to są moje jedyne trasy krajówkowe. Bardzo często wyjazd jest tak, że gdzieś tam w okolicy bazy mam załadunek albo już mam załadowaną naczepę, jakiś inny kierowca załaduje i z tym już wyjeżdżam z kraju, praktycznie nie jeżdżąc nigdzie. Tak jak dzisiaj też, znaczy w tej trasie, w której teraz jestem, e, załadowałem pod Poznaniem, e, z Warszawy do Poznania na pusto, stamtąd towar i w trasę. Jakby krajówki, ba-, krajówkę to w ogóle bardzo rzadko się gdzieś tam, e, praktykuje. I jeśli chodzi o mnie, to ja zdecydowanie wolę międzynarodówkę. E, jakby lubię, ja jestem takim długodystansowym kierowcą, w sensie preferuję załadunek, załóżmy w Polsce, rozładunek w Anglii, czy w Szkocji, czy gdzieś tam dalej po prostu, czy w innych kierunkach, ale nie lubię robić krótkich tras. Strasznie mnie to denerwuje. Nawet na międzynarodówce, jak mam gdzieś zrobić trasę czterysta trzysta kilometrów, to jest to dla mnie takie, ach, ja wolę załadować i jeszcze ze dwie dłuższe pauzy po drodze zrobić i wtedy jestem usatysfakcjonowany trasą. Także zdecydowanie jeśli chodzi o mnie, międzynarodówka. Czy będzie kiedyś krajówka? Nie wiem. Nie wiem, co będzie kiedyś. Nie wybiegam tak daleko w przyszłość, bo nie chcę powiedzieć, że nie, a później powiecie, Adrian, ale przecież mówiłeś, że nie, a jednak to robisz. Yy, więc nie wiem. Nie wiem. Może kiedyś przyjdą takie czasy, że będę jeździł na krajówce. Kto to wie. Trzecie pytanie. Czy ty w tej czapce śpisz? Chodzi o tą czapkę. O wszystkie czapki, które noszę. Ogólnie bardzo lubię chodzić w czapkach. E, jestem takim, takim człowiekiem, który jeździ non-stop, pokazuje się na tych filmach non-stop. Rzadko bez tej czapki w ogóle się pokazuje. E, ale są momenty, w których nie mam czapki. Wchodzę do sklepu, zdejmuję. Są momenty, w których po prostu nie wypada mieć czapki na głowie. E, ale wtedy, kiedy mogę, to noszę. I oczywiście nie, nie śpię w tej czapce. To takie pytanie, wiecie. Ale lubię czapeczkę, okulary i w drogę. Jakiś zegarek na ręku. Dzisiaj nie ma żadnego, ale zazwyczaj jest. Także, także tak wygląda to u mnie. Nie śpię w czapce. Także tak, słuchajcie, dzisiaj siedemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego i pierwszy film ze stycznia. Jeszcze będą z nowej trasy, jeszcze chyba będzie film ze starej trasy. Tylko mówię, muszę mieć trochę więcej internetu, żeby go wrzucić i, i później już będzie tylko i wyłącznie nowa trasa. Także słuchajcie, pamiętajcie, Q and A, kierunek na Instagram. A, no i może, może zróbmy tak, że warunkiem odpalenia się kamery i nagrania tego filmu będzie przynajmniej dwieście pięćdziesiąt followersów na Instagramie, czyli musicie zacząć go obserwować. Jest tam chyba ze dwadzieścia osób w tym momencie i jeśli będzie dwieście pięćdziesiąt, zabieram się za odpowiadanie na pytania, które zadaliście pod postem, który jest do tego przeznaczony. Wbijajcie na Instagram. Trzymajcie się. Cześć.